Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnesia Mroczny Obłęd. Muszę wam się przyznać, że odkąd wygrzebałem ten poradnik, ta gra stała się dużo ciekawsza. O, właśnie, dlaczego ja wcześniej tego okna nie zauważyłem? The fuck. Dobra, musimy dorwać krzesło. I rozwalić. Wow, coś mi się zablokował klawisz. I w okno! Teraz chyba nie będzie potworów w tym odcinku. Ja już jestem happy. Ale w sumie wreszcie się stało to, co chciałem zrobić, czyli... No nie, teraz będę mnie sowy atakować, serio? Od początku chciałem... Znaczy w sumie już mówiłem na początku, żeby ja bym rozwalił to okno i sobie wyszedł na zewnątrz. I w sumie to robimy teraz. Jej, zombie biega po lesie, mam nadzieję. O. O. Chwila, a ja muszę coś sprawdzić. Zapisz, wyjdź. Kontynuuj. I... Sprawdźmy, czy można zbierać grzyby. Ajajaj. <laughs> Dzięki za radę. Dobra. Czyli nie można zbierać grzybów. Retrospekcja. Co to za pierdoły? O, trzy kropeczki. Fajnie. Dobra. O! Jakie fajne kółeczko! O, resztka psów jeszcze szczeka. Dobra, chwila. Coś tu jest ciekawego jeszcze? W poradniku jest zawsze o jednym tam krzesiwie i jednej tam z oliwą, ale przeważnie chyba jest więcej, tak to coś czuję. O, mamy to co trzeba. Oliwę sobie nalaliśmy. O! O, i to jest... O, dwa krzesiwa. Chyba tu jest ciemno, bo mi coś szwankuje łeb. <gasps> Jakie fajne koło zębate. Dobra.
Tu się nic nie dzieje, to jest fajne. Jeżeli winda znowu się zepsuje, użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźniki na kotle powinny pokazywać 8 w górę i 8 w dół. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda, pełny cykl przepływu okrężnego. Pamiętaj, że maszyna nie zadziała, dopóki nie zamontujesz w niej odpowiednich dźwigni. Okej, będzie lipa. Będzie ciężko. To jest dziennik, to nie? To w notatkach powinno być. Silnik windy, instrukcja. Jej, mam instrukcję do silnika windy. Dobra. 8 w górę, 8 w dół. To wracamy, idziemy na grzyby. No i co się boisz? Jesteś wysoko nad tym, a to jest dziwnie połączone i to jest straszne. Ja chyba wrócę do domu. Hops, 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 jeps. Jej, ale fajna dziura. A ja tego krzesła już nie chcę. <gasps> Nie było słychać, jak spada. Straszne. Dobra, idziemy teraz tam te dźwignie powtykać i zrobić coś z tym. Mam nadzieję... Nie czytałem dalej tego poradnika, bo tak chcę tylko czytać go w miejscach, gdzie się zatnę. I mam nadzieję, że nie będzie teraz potworów. Bo ja tych potworów nienawidzę. Wszędzie, gdzie nie w każdej grze, gdzie nie można walczyć z potworami, to dla mnie jest złe. O, fajnie. Spaczona ziemia. Strzeli mi to w twarz? A, strzeliło! A to mnie... Ojejku, to mnie rani. <laughs> Dobra, git, idziemy. Chyba mnie rani, albo byłem wcześniej już zraniony, tylko że mnie zwrócił uwagi. Wszystko jest możliwe. Wchodzimy sobie do maszynowni i idziemy powtykać dźwignię. 8 w górę, 8 w dół. A, to nie to pomieszczenie. Chwila, ale możemy sobie to chyba ustawić. 8 w górę, 8 w dół. To chwila. Nie tak?
O, jest, git. Czyli dobrze mówiłem, że musi być jakaś instrukcja do tego. No, przepływ pary jest dobry i stabilny i wszędzie będzie teraz psykać tym. Irytują mnie te wszędzie pozamykane drzwi, bo cały czas mam wrażenie, że gdzieś się nagle jakiś potwór zjawi. No czego chcesz, ruro? O, skrzynia. Aż zaglądałem do niej. Jej. Przepływ, dobra. Idziemy uruchomić silnik. Znowu się boję. Gram w środek dnia, jest 10 godzina, zresztą było widać po save'ach. Co? A, w piecu się nie jara. Seriously? Aha, bo to się... Co jest? Co ja jeszcze muszę zrobić? Trzymaj ten... No ja nie wiem. Co ja tu mam? No nic już nie mam takiego. Idę zobaczyć tą windę. Muszę następnym razem więcej przeczytać. Chwila, mam przecież instrukcję. J. Notatki. P, punkt potrójny. Punkt potrójny. Amplituda, pełen cykl przepływu okrążeń. Co? Serio? Ale zamontowałem tę dźwignię. Wróć. Aha, to je zabrałem. To wsadzę je z powrotem.
Przepływ. O. Notatki. Punkt potrójny. To teraz powinienem te dźwignię ustawić, a później włączyć silnik. O, zacięło się, nie mogę zepsuć. W sumie dobrze. Dobra, to. I teraz silnik, tak? Czy co to jest? Płyn cykl przepływu krążenia. Nie dało się normalnie tego <laughs> napisać. Tak jak to się mówi na chłopski rozum. Jakieś dźwignie czy coś? Nic. No ja nie wiem. Że to, że ja nie wiem, to chyba widać. O, teraz nawet te... Idę zobaczyć do tej windy. W sumie silnik jest zapasowy, jako zapas tylko z tego, co tam gdzieś chyba było. Tak mi się wydaje. Jak dobrze zapamiętałem, to jest tylko na zapas, tak w razie czego. Czy te dźwignie? Nie wiem, coś było na zapas. Idę zerknąć do tej windy. Nie jest daleko, mogę przejść się. Troszkę ruchu nie zaszkodzi. No właśnie, przydałoby się ruszyć dupę sprzed tego komputera. No. Nie działa. Fajny dźwięk. Ups, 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 ups. Fajna ta winda. A i tak mam klaustrofobię. Dobra. To nic. To komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Amnesia Mroczny Obłęd. A zadanie mam jeszcze jakieś? No właśnie, ja nie wiem, jak go uruchomić. Dobra.